No jeszcze nie miksuję, zaraz będę miksował, ale myślę, że to zachęci wszystkich, nie tylko Tamarę i jej gości, ale także Państwa przede wszystkim, bo mamy koniec tygodnia, czyli po pracy warto byłoby wziąć na przykład taką kąpiel, prawda? A taka kąpiel jest najlepsza z musującymi kuleczkami. Jak je zrobić, żeby nie były chemiczne? Odpowiedź zna nasz gość, Martyna Majewska, blogerka Naturalnie Naturalni. Naturalnie będziemy robili wszystko, co zdrowe. Zero chemii, prawda?
Zero chemii, tylko minerały. Dzień dobry, witam.
Dokładnie. Czyli jak robimy taką kulkę musującą do kąpieli? Zachęcam.
Usłyszałam zero chemii, już jestem.
Tak jest, bardzo proszę.
Tak, jest zero chemii, będziemy robić kulki musujące.
<laughs> Dzień dobry.
Mhm.
Na koniec sobie pokażemy, jak one musują.
Mm.
Potrzebujemy trzech składników. Oczywiście moja ulubiona soda oczyszczona, mąka ziemniaczana i kwasek cytrynowy.
Mhm.
I mieszamy to w takich proporcjach, że na jedną część sody oczyszczonej, to jest mąka, bym się pomyliła, jedna część, znaczy sodę oczyszczoną, jako że kupujemy taką bez antyzbrylaczy, to wsypujemy sobie na początek, żeby zobaczyć, czy nie ma ona grudek.
To ma znaczenie, ta kolejność? Nie, chyba. Mhm.
Jeżeli ma jakieś grudki, to sobie je rozbijamy, żeby później nie trzeć palcami o kwasek cytrynowy, który może być mało przyjemny.
Mhm.
Połowę tego, co sody, sypiemy mąki ziemniaczanej. Tu mam taką miarkę, połowę objętości tej, której dałam wcześniej. I taką samą ilość kwasku cytrynowego. Soda oczyszczona ma działanie peelingujące w kąpieli, mąka będzie zmiękczała skórę, a kwasek cytrynowy tutaj w tym momencie ma za zadanie po prostu spowodować, że ta kula będzie musowała.
Mhm.
To też taka frajda jest fajna, fajna rzecz do zrobienia z dziećmi. I mieszamy sobie.
Ale kwasek dla skóry jest w porządku? Nie, nie.
Tak, kwasek cytrynowy jeszcze w takiej ilości na całą wannę wody jest nieodczuwalny dla skóry.
Okej.
Lejemy troszeczkę oleju. Lepiej sobie go wlewać po trochu, ponieważ jeżeli damy za dużo, to ta kula nam nie wyschnie, a ona będzie po tym jak wyschnie, będzie taka twarda.
Mhm.
Mhm.
Więc jeżeli damy za dużo oleju, to ona nam nie wyschnie. Więc lejemy troszkę oleju.
Obojętnie jakiego?
Ja tu polecam na przykład taki, jaki mamy w domu, w sensie oliwę z oliwek, czy jakiś olej słonecznikowy takiej
Mhm.
Mhm.
lepszej jakości, albo na przykład ze słodkich migdałów. Możemy dodać każdy jeden płynny olej, jaki nam się spodoba.
Mhm.
I lejemy trochę tego oleju.
Czyli ile? Trochę to ile?
Po troszeczku, czyli po łyżeczce dodajemy i już mówię, czekamy na konsystencję takiego wilgotnego piasku.
Mhm.
Czyli to nie ma być takie bardzo mokre, tylko o, jak weźmiemy do ręki, to ma nam się lekko lepić.
Mhm. Mogę zobaczyć? No jest.
Troszkę się lepiej, no.
Jest lekko wilgotne i to ma być taka konsystencja, że jest, ale dotykamy i nam się
Mhm.
Mhm.
rozwala.
Ale to jeszcze nie kulka.
Nie, to jeszcze nie kulka.
To jeszcze nie kulka.
Dodajemy sobie na przykład płatki róży do środka, żeby nam ładnie
Mhm.
Nie wiem, czy ty czujesz, jak to pięknie pachnie, bo ja czuję te róże w powietrzu.
ozdobiło kulę.
Chodź bliżej, bo ty za daleko stoisz.
Ach.
Przecież to jest
Róże można powąchać.
Ale dochodzi do mnie ten
twój żywioł zapachy i kolory.
I dla takiego zapachu, który się będzie uwalniał w kąpieli, dodajemy kilka kropli olejku eterycznego.
cudowny zapach, dokładnie to, powąchaj sobie. Mhm.
Tutaj akurat mam grejpfrutowy, taki troszkę orzeźwiający będzie, ale można na przykład przed snem sobie dać olejku lawendowego, czy jakiegoś innego ziołowego,
Mhm.
Czyli możemy mieszać też trochę te zapachy.
czyli tymianek. Tak, i to też nie muszą być płatki róży, bo to może być lawenda, mogą być zmielone zioła.
A jakieś owoce na przykład?
Znaczy owoce nie, bo ta kula ma...
Nie może być za mokra, zbyt mokra, tak?
Nie chodzi o to, że mokra, tylko jak damy jakieś świeże owoce, to one nam spleśnieją w tej kuli, a tych kul możemy sobie zrobić więcej na zapas i przechowywać je.
Mhm.
Ja sobie tu wezmę trochę wody i przechowywać je w zamkniętym później pojemniku przez 2-3 tygodnie spokojnie. I dodajemy sobie troszeczkę wody, nie za dużo, naprawdę troszeczkę i od razu mieszamy, bo nam się zaczyna pienić ta kula, żeby ona nam się nie pieniła jakby tutaj w pojemniku, tylko dopiero w wodzie, to musimy szybko rozmieszać.
To naprawdę troszeczkę. Mhm.
Mhm.
I bierzemy sobie takie większe lub mniejsze ilości, w zależności czy chcemy dużą kulę, czy mniejszą.
I już?
I te kule tak, tylko jest
Cała filozofia?
Niesamowite.
jeden tutaj szczegół, że trzeba poczekać około 24 godziny, 12 godzin, w zależności od wielkości tej kuli, żeby ona była twarda.
Mhm. Proszę bardzo.
A tutaj mam jeszcze kurkumę, bo ta jest delikatnie żółta.
Mhm.
Kurkuma nam puści kolor w czasie kąpieli, więc zafarbuje nam wodę.
To jest z kurkumą.
Można sobie też dodawać spirulinę na przykład albo paprykę czerwoną.
Zamiast samoopalacza.
Jeżeli chcemy.
<laughs> Kurkuma.
Dodawałaś? <laughs>
Dzieci mają na przykład wtedy frajdę, jak się im da do kąpieli, bo mają od razu kolorową wodę.
Mhm.
Więc tutaj delikatnie żółta, ona pod wpływem wody też troszeczkę puści. Można dać więcej kurkumy, spirulina da taki zielony kolor.
Żeby nie być gołosłownym, to może zademonstrujmy, że to działa, dobrze?
Proszę bardzo, możecie.
Uwaga, próba generalna, tak?
Dobrze, przygotuj.
Może wejść z kurkumą, żeby nie było.
Tak.
Dobrze, czyli dwie wrzucamy?
Można dwie wrzucić.
Może.
Dobrze, to raz, dwa, trzy.
3, 4.
Ale pięknie.
No. I to jest relaks, tylko byśmy tam skoczyli teraz, prawda?
Rewelacja. Gdyby tylko nie było takie małe.
Nie no, świetna sprawa. Na prezent na przykład, prawda?
Bardzo fajne.
Idealne.
Taki handmade można przygotować samemu.
I zaczyna się wydzielać potem olejek eteryczny w czasie kąpieli, więc fajnie,
Mhm.
Tak, drodzy Państwo, pięknie tutaj czuć, wszystko pachnie, buzuje.
fajnie czuć pod wpływem ciepłej wody. I jest relaksująca. I aromaterapia przy okazji, jeżeli mamy jakiś cel, w sensie czy damy do na przykład tymiankowego albo rozmarynowego olejku, to jeżeli mamy na przykład jakieś tam problemy z gardłem, czy coś nas
Mhm.
Mhm.
chyta, jakieś przeziębienie, to przy okazji można sobie zrobić tą aromaterapię.
Dobrze, to wrzućmy jeszcze jedną.
Ale musuj...
Uuu,
O, i się
O, a to była świeża, to była ta
to świeża, to
rozsypało.
świeża.
bierzemy te, które już mają 24 godziny. Wszystko działa.
Od tego zapachu cudownego powiem Ci, że ja aż zgłodniałam.
Ach.
Chodźmy do kuchni.
A jakie zapachy są w kuchni?
No co nasz Jurek robi?
Czuje pani? To idziemy do kuchni.
Czuję.
To musimy się zbliżyć.